Idź sobie, teraz ja będę kręcić TikToki. I tak nikt tego nie obserwuje. Nie odzywaj się! A co tu się stało? Ty ostatnia go używałaś. Nie włącza się. No tak, ponieważ go zepsułaś, prawda?
Teraz pobawię się z tobą. Tym razem cię pokonam. Przejdźmy do treningu. Możesz pomarzyć. Nie rozumiem. Cholera, konsola kompanii jest martwa. Hej dziewczyny, zepsułyście naszą konsolę?
Wasza konsola zupełnie nam nie jest potrzebna. Mamy większe problemy. Mamy zepsutą lampę.
Wasza lampa to bzdura, ale nie konsola. Jeśli to nie dziewczyny, to kto to zepsuł? Może to ta dziewczyna, Mowgli z klasy B? Jaka Mowgli?
Chodzi o Florę. Ponoć jest bardzo dziwna i nie ma prądu w domu.
Zgadza się, to ona wywiesza w szkołach ogłoszenia o ekologii.
Tak, świerzbi ją od naszego sprzętu.
W takim razie znajdźmy ją i porozmawiajmy. Za mną!
No dobrze, dajesz. Nie jem tyle cukierków w ciągu tygodnia. Ja nie jadłam. Zawsze sprzątam po sobie. Tak, tak, oczywiście. W ogóle nie jem cukru, jest szkodliwy. Tak, tak, jasne.
Oto ona zepsuła wszystko i siedzi spokojnie, jedząc w jadalni. <laughs> Leszcz.
<laughs> O czym wy mówicie? Nie udawaj głupiej. Co jeszcze zrobiła?
Zepsuła nasz dekoder i lampkę na TikToka.
Lampę pierścieniową.
Dokładnie.
Niczego nie zepsułam.